Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To jest pierwszy odcinek z walk dinozaurów na moim kanale i będą tutaj walczyły dinozaury. Widać, że już tutaj zaczyna się jakaś walka. Walczą tutaj dwa typy dinozaurów. Ceratosaurus, o! Ceratosaurus zadał pierwszy cios. Wiecie co? O, dostał! I to tak dosyć mocno. Drugi raz. Mamy u tego pana widoczną ranę. Bo mocno dostał. Mocno dostał. Jezus Maria. Pierwsza walka wyglądała właśnie tak. Dobra, teraz wypuśćmy drugiego przeciwnika, Triceratopsa. Będą to walki takich dinozaurów, bo tylko one mają jakby, będą, chyba będą ze sobą walczyć, a pozostałe dwa nie mają ani pancerza, nawet nie jestem pewien, czy mają zęby. O, już tutaj nasz Ceratosaurus. Nie jestem pewien, czy wygra on tą walkę. Zobaczmy, jak tam. No, pewnie poczeka, aż poprawią się jego... O, poczeka, aż wyzdrowieje. A Triceratops? A Triceratops pewnie będzie czekał. Widać, że przeciwnicy są tych samych rozmiarów i mają one podobne, podobne szanse na wygraną. Triceratops ma kły, na które łatwo pewnie na, będzie próbował wa- nimi walczyć. Za to Ceratosaurus ma trzy takie, jakby to powiedzieć, kły i ma jeszcze yy, i ma dosyć długą chyba, ma dosyć długie szczęki i chyba są one dosyć silne, aby pokonać takiego przeciwnika. O, przeciwnik już nam ucieka.
siedemdziesiąt jeden procent zdrowia. Wyczuł swoją ofiarę. Jego ofiara poszła spać. Rozgląda się, rozgląda się za jedzeniem. Widać, podąży, powoli podąża w stronę swojego rywala. Jak to będzie wyglądało? Szuka, już nie szuka jedzenia, ale kiedy będzie miał tutaj na czerwono, to jest to pewne, że zacznie, że jest, że będzie miał punkty głodu i że zacznie głodować. Wtedy zacznie pewnie, pewnie polowanie. Na razie czeka, aż zregeneruje mu się życie. Czy widać u niego jeszcze jakieś blizny? Chyba nie. Tak mi się wydaje. Tak, chyba już nic u niego nie ma. No, chyba już jest tak w osiemdziesięciu procentach, kiedy jest zregenerowany. O, wyczuł, na, wyczuł swoją ofiarę. Idzie na nią zapolować. I zobaczmy. Jest tutaj mała klatka, ale jak na walki to jest no całkiem spora. Myślę, że przy dziewięćdziesięciu procentach życia wygrałby. Ale za to, że ma osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt dwa, widzieliście? Widzicie? Teraz już osiemdziesiąt trzy. Ale myślę, że jak będzie miał z dziewięćdziesiąt procent, to wygra tą walkę. Obaj nie są edytowani jakoś, nie są modyfikowani genetycznie, więc mają taką samą szansę na wygraną. Nie, nie. Ja, jakiejś walki strusi tu nie będzie. Kurczę. Dobra, ma osiemdziesiąt pięć procent punktów życia i chce stanąć do walki. W osiemdziesięciu pięciu procentach. osiemdziesiąt sześć.
Triceratops ma sześćdziesiąt trzy punktów życia. O, teraz sześćdziesiąt procent dostał. O, chyba już wiemy, kto tu wygra. U, dostał. Teraz decydujący cios. Co? Przeciwnicy chyba zrezygnowali z, z wspólnej walki. Nadal rozgląda się za jedzeniem. Poszedł spać i zaraz zacznie głodować. No, zaraz zacznie głodować. I właśnie kiedy zacznie głodować, to powinien iść na, powinien iść na to polowanie. Czekamy, aż, aż się zacznie. O, feeder się nam popsuł. Gdzie to? U mięsożerców. O, właśnie już nie, nie zaczną się mu regenerować te punkty życia. Pan gry. Jest już bardzo głodny. Żeby przeżyć, musi na coś zapolować. Jedynym, jedyną opcją jest rywalizować z Triceratopsem, który jednak może zadać ostateczny cios. Jeśli zaatakowałby jako pierwszy, miałby jakąś szansę. Jednak jeśli będzie czekał z atakiem, to niestety może nie przeżyć tej walki. Dobra, teraz do niego lecisz i go zabijasz. Dawaj, masz, masz jedyny cios. Możecie teraz obstawiać, kto by wygrał walkę, kto pierwszy zaatakuje. Czy Triceratops wygra? Widać, że ma bardzo widoczną ranę tutaj.
Tu też ma małe zadrapanie. Nie wiem, czy to nie po tamtej walce. Triceratops, no widać po nim, że walczył. Ale nie widać już tak bardzo. czterdzieści dwa punkty. pięćdziesiąt jeden, zdecydowanie szybciej się regeneruje. Dobra. Triceratopsie, ty masz jeszcze jedną szansę. Musisz pokazać, że to ty jednak masz tutaj rogi. Dawaj, Ceratosaurus idzie w kierunku Triceratopsa. Ceratosaurus chce coś zjeść, a Triceratops, a Triceratops chce się obronić, nie chce już tu być pewnie. Nie wiem jeszcze, jak wygląda taki zwycięski roślinożercy, tak jakby taniec. Dobra, będzie walka. Tak. Kto zaatakuje jako pierwszy, ten, wy-, ten wygra walkę. Uuu. O nie. Triceratops.